Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Właściwie dzisiaj napój, a konkretnie nalewka y, brzoskwiniowa. Zabieram się dzisiaj za przygotowanie nalewki. Będzie to bardzo nietypowy filmik, dlatego że będzie składał się z dwóch części. Pierwsza część, czyli dzisiaj pokażę, jak przygotować owoce. Następnie one będą musiały cztery, maksymalnie sześć tygodni odstać w słoju. I po tym czasie nakręcę drugą część pokazującą, co z tymi owocami należy zrobić, aby uzyskać naprawdę smaczną brzoskwiniową nalewkę. Zdecydowałam się na taką wersję filmu, bo póki brzoskwinie są dojrzałe i póki kuszą zapachem, to warto je teraz kupić. I ci z Was, którzy zechcą tę nalewkę zrobić, to mogą ją robić równolegle ze mną, do czego serdecznie zapraszam. Przepis i składniki podam jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v, a teraz filmik, w którym pokażę, jak kroję brzoskwinie i jak przygotowuję je do tego, aby powstał z nich bardzo smaczny napój. Zapraszam. Dzisiaj zaczynam przygotowanie brzoskwiniówki, czyli nalewki z brzoskwiń. Będę potrzebowała kilogram dojrzałych brzoskwiń. One są już umyte i osuszone. Teraz przekrawam je na pół i kroję na mniejsze kawałki i przekładam do dużego słoja. Brzoskwinie gotowe, jak widzieliście, pestek nie wyrzucałam, będę je także tutaj potrzebowała. Biorę pięć pestek i każdą z nich lekko miażdżę. Można tłuczkiem do mięsa bądź trzonkiem ciężkiego noża. Uwaga, będzie hałas. Pestki dodaję pomiędzy brzoskwinie. Niech tam sobie gdzieś wpadną na dno. W słoju mam kilogram brzoskwiń pokrojonych w mniejsze kawałki, pięć pestek delikatnie zmiażdżonych. Teraz dodaję dwa goździki i całość zasypuję cukrem dwieście dwadzieścia gramów. Jeśli brzoskwinie są bardzo dojrzałe i bardzo słodkie, to daję tego cukru dwieście gramów. Wsypuję go pomiędzy owoce. I teraz cynamon, dosłownie szczypta. Ja daję jedną czwartą łyżeczki. Staram się go wpuścić pomiędzy brzoskwinie. Hmm, jak pięknie pachnie. Dwie łyżki miodu, najlepiej płynny. Ja nie mam płynnego, więc jak widać spokojnie może być taki. Jedna czubata bądź dwie normalne łyżki stołowe. I całość zalewam spirytusem dziewięćdziesiąt sześć procent, dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Leję pomału, tak żeby rozpuścić cukier i miód. Mój miód się nie rozpuści, ale za chwileczkę wpuszczę go pomiędzy brzoskwinie.
Zostawiam na kilka minut i po tych kilku minutach zawartość słoja wygląda tak. Spirytus sięga mniej więcej dotąd. Wszystkie owoce nie muszą być nim zalane. Zresztą to i tak za chwileczkę się podniesie, w sensie poziom tego płynu, dlatego że owoce puszczą sok i całość za kilka tygodni będzie wyglądała zupełnie inaczej. Tak jak wspomniałam, zaczynam dzisiaj przygotowanie brzoskwiniówki. Trzeba bowiem teraz ten słój zamknąć i wstawić w ciemne miejsce na cztery do sześciu tygodni. Co jakiś czas trzeba nim wstrząsnąć, mieszając dokładnie owoce z, ze spirytusem i po tym czasie wrócę i pokażę, co dalej.